Witam Państwa bardzo serdecznie. W media podają, że policja się dozbraja. To jest oczywiście prawdą, ale niekoniecznie wszystkie dane są prawdziwe i postaram się to w tym filmie udowodnić. Tutaj, jak widzimy, mamy armatkę trochę starszego typu, armatkę wodną, która jest wyposażona w zderzak, zraszacze boczne, osłony dla kierowców. Wiadomo, że jest główne działko na środku wozu, na górze. Jest też przednie działko, które zalewa oponentów farbą. Tu możemy zobaczyć sobie zasięg tej armatki wodnej. Jest on no, naprawdę duży, bardzo duży bymżek. No i tutaj jeszcze widzimy właśnie farbę, która oznacza potencjalnych agresorów, żeby później można było ich wyłapać. Ok, ale żeby przejść do początku, to przechodzimy na stronę, to tutaj jak widać policja kropka p l. Tam możemy sobie posprawdzać kilka fajnych rzeczy. Pierwsze z nich to jest nowoczesna policja i prezentacja sprzętu zakupionego w dwa tysiące dziewiętnastym roku. I to są tak, trzy Black Hawki, śmigłowiec Bell, transportery opancerzone.
Radiowozy, uzbrojenie i odzież taktyczna, kamery i tak dalej, i tak dalej. Można by wymieniać w nieskończoność. Ważna jest data zamieszczenia tego artykułu, to jest siódmy pierwszy dwa tysiące dwudziesty, czyli już w styczniu. Ale drugą sprawą jest, wydano na to dwieście czterdzieści milionów złotych. To też nie jest mała kwota, choć jeśli popatrzymy na cały rok i na obecny zakup na przykład tych armatek wodnych, gdzie raptem tylko dwadzieścia pięć milionów wydano, no to tam jest pięć sztuk, a tu dwieście czterdzieści, no można, można ten. Bardzo fajne jest ten, środki na ten cel pochodziły z Funduszu Wsparcia Policji, Wojewódzkich Funduszy Ochrony Środowiska, Gospodarki Wodnej, Narodowego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej, Programu Modernizacji Policji, Programu Operacyjnego Infrastruktura Środowiska, środków rezerwy celowej budżetu państwa, wspierania zwalczania przemytu i podrabiania, podrabiania wyrobów tytoniowych oraz środków na realizację zadań związanych z ochroną i pomocą dla pokrzywdzonego i świadka. I w ramach tego przedsięwzięcia zakupiono samochody oznakowane, nieoznakowane, furgony, więźniarki, samochody terenowe, łodzie, motocykle, ambulansy poczty specjalnej, autobusy, specjalistyczne pojazdy, urządzenia diagnostyczne czy inny sprzęt transportowy. No, poczta specjalna to może się przyda akurat do, do wyborów, zobaczymy. Ja Państwu podam tą stronę, no policja kropka p l, ale dam dokładnego linka do tego, żebyście mogli sobie znaleźć. Tutaj, tutaj sporo, sporo kwiatków można, można wyłapać na tym, że, że naprawdę te, te kwoty są olbrzymie. Tutaj można sobie, jak na załączonym zdjęciu, galerię pooglądać, jak nasza policja będzie wyglądała w najbliższym czasie. Jak fajnie się będą, że tak powiem, jaki fajny sprzęt mają nowy. O, może tak. Także widać, że, że jest to sprzęt dość konkretny. Tutaj o drony, bo tam jeszcze jest, że zakupili trzydzieści dronów do pilnowania ludności, tam wiadomo jakieś o, gloki. O, tutaj mamy nowy sprzęt ochronny dla policjantów i tyle. Ale przejdźmy, przejdźmy do sedna. Tutaj są jeszcze filmiki, które, które jeżeli ktoś chętny, to będzie link, sobie Państwo obejrzycie, tak? Tutaj, tutaj mamy typowo z akcji, jak to wygląda. No wiadomo, że też pojawił się sprzęt saperski. No, ciekawe są te pojazdy. O.
I tutaj podam, <clears throat> podam Państwu jeszcze drugiego linka. To są zamówienia publiczne policji. I tutaj możemy się dowiedzieć wiele fajnych rzeczy. Tutaj jest na przykład dostawa tych stu dwudziestu czterech sztuk. Tam za chwilę przejdziemy do, do właśnie do tych wozów bojowych. No tutaj widzimy wartość zamówienia i tak dalej, także możemy nawet wiedzieć, e, ile wydajemy. Ale na drugiej stronie jest ba- bardzo ciekawe, bardzo ciekawa pozycja. E, tutaj właśnie te dwa zamówienia. Ja sprawdzałem ten budynek i prawdopodobnie zajmę się w, w następnym filmie tym, tą sprawą. Tutaj Orkana czternaście, bo to jest poniżej pięć milionów pięćset czterdzieści osiem tysięcy euro, także to, to są konkretne kwoty. Tutaj też poniżej pięć milionów pięćset czterdzieści osiem tysięcy euro. I tu jest budowa strzelnicy z zapleczem socjalnym i tak dalej. Jeszcze nie, nie dotarłem, o co chodzi dokładnie z tymi, z tymi zamówieniami, czy to są adresy. Będę musiał przejrzeć treść ogłoszenia. Ale okej, przejdźmy do sprzętu. To, tym się zajmiemy w następnym filmie. I teraz tak, proszę Państwa, proszę się zastanowić. Termin składania ofert tu jest tak, dostawa pięciu sztuk pojazdów typu armatka wodna. Niektóre media podają, że jeżeli chodzi o, o te armatki wodne, że to mieszkańcy większych miast wręcz proszą policję o to, żeby, żeby im dostarczyła takie, takie armatki związane z obecną sytuacją. No, to nie jest to do końca prawda. Jak już widzimy, trzydziestego stycznia dwa tysiące dwudziestego roku zostało, zostało to, to zamówienie ogłoszone, a potem cztery dni później w dzienniku urzędowym, tak? Tutaj widać, ogłoszenie o zamówieniu zostało przekazane Urzędowi Oficjalnych Publikacji Wspólnot Europejskich w dniu trzydziestego stycznia, tak? A tutaj w, w dzienniku urzędowym czwartego lutego, tak? Czyli to jest pierwsza sprawa. Przejdźmy do następnej, bo to jest, to jest małe Miki. Tutaj dostawa sto dwudziestu czterech sztuk pojazdów typu furgon ozna-, oznakowany w wersji wypadowej, czyli W. I tutaj, proszę Państwa, to też tak samo zostało drugiego marca, tak, a do dziennika urzędowego zostało wprowadzone szóstego, szóstego marca, czyli cztery dni. Także drodzy Państwo, teraz przejdźmy do, do amunicji. Tutaj jak widać, Zawarcie umowy ramowej na dostawę nabojów pistoletowych kaliber dziewięć razy dziewiętnaście milimetrów Parabellum z pociskiem typu T F M J. Ogłoszenie zostało przekazane Urzędowi Oficjalnych Publikacji Wspólnot Europejskich w dniu dwudziestego ósmego drugiego dwa tysiące dwudziestego, czyli, e, no, policja nie zaczęła, nie zaczęła się zbroić, że tak powiem, jednego dnia, tylko to już, e, po zamówieniach widać, że, że zbroją się wcześniej, tak. W dzienniku urzędowym wpadła cztery dni później, czyli czwartego marca dwa tysiące dwudziestego. Przypominam, że jest kwiecień, dwunasty dzisiaj aktualna data. I o co z tym chodzi? Bo niektóre media z-, zarzucają, e, że po prostu policja kupuje dwa, trzy razy więcej amunicji niż do tej pory. I tu, proszę Państwa, to nie jest do końca prawda, bo tutaj mamy dokładny dokument, który można sobie zobaczyć. To jest zamówienie. I tutaj przedmiotem zamówienia jest dostawa naboju, tak, pistoletowych i tak dalej, i tak dalej. Jest trzydzieści milionów sztuk. Zamawiający przewiduje w ramach umów wykonawczych zakup od dziesięciu do piętnastu milionów sztuk amunicji rocznie. Czyli, czyli tak naprawdę, no i tu jest koniec dwa tysiące dwudziesty pierwszy, czyli, czyli do siedemnastego grudnia dwa tysiące dwudziestego pierwszego, czyli to jest, to jest tak naprawdę na dwa lata. No fakt, tej amunicji może jest o, o pięć dziesięć milionów więcej, ale, ale nie jest aż tyle, żeby mówić, że to jest e, dwukrotność, trzykrotność, czy nawet czterokrotność, bo z takimi absurdami można się spotkać w mediach. Także, proszę Państwa, no, najlepiej wejść na stronę i sobie samemu sprawdzić. Tylko ja rozumiem, no, my też nie mamy na to zazwyczaj czasu, żeby, żeby bawić się w takie, że tak powiem, już poszukiwania, tak? No to jednak czasu trochę zajmuje. No i tutaj, proszę Państwa, widzimy Radio Zet wiadomości. Policja zbroi się w czasie epidemii. Kupuje wozy wypadowe, armatki, amunicję. Tu Robert Kędzierski dziesiątego kwietnia dwa tysiące dwudziestego roku napisał o jedenastej dwanaście, zamieścił artykuł, że policja się zbroi w czasie epidemii, tak? Okej, no i tu już jest, tu już pan Robert, no się nie, że tak powiem, nie zrobił researchu i, i po prostu to nie, że się zbroi, bo ona się zbroiła, ta policja już, jak pokazałem Państwu, dużo wcześniej niż, niż epidemia nastała tak naprawdę w Polsce, kiedy już wiedziano, że, że może być, ale już, już sprzęt był zakupowany. Udało nam się ustalić, że policja składa przetargi na zakup sprzętu i nowych pojazdów. Już zakończono jeden z nich, na zakup pięciu armatek wodnych za prawie dwadzieścia milionów. Kolejny dotyczy trzydziestu milionów sztuk amunicji, co jest, jak mówią eksperci, liczbą niesłychaną, przewyższającej dotychczasowe zamówienia dwu, a nawet trzykrotnie. No tak, ale eksperci pewnie tą całą, że tak powiem, tą liczbę tych, tej amunicji wrzucili do jednego roku, a jak tam widzimy, tam jest do dwa tysiące dwudziestego pierwszego, tak, do, do, do grudnia i to trzeba podzielić już przez dwa i to już nie jest taka, taka wielka liczba, tak, bo to już wychodzi, że to nie jest nawet dw-, razy dwa, tylko jak już to nie wiem, półtora, coś takiego. No i teraz chyba jeden z ciekawszych tematów, podwyżki w policji i innych służbach. Mundurowi dostaną pięćset plus z wyrównaniem do pierwszego stycznia. Ja Państwu zostawię te, te linki i sobie, sobie poczytacie. Sami możecie sobie znaleźć. W każdym razie tutaj, jak widać, kurier poranny, jest też mm, Infosecurity dwadzieścia cztery. I tutaj to nie tylko dolicz-, dotyczy policji, tak samo dotyczy to Straży Granicznej, strażaków i funkcjonariuszy Służby Ochrony Państwa, tak. No oni czekali na te podwyżki tak naprawdę od dwa tysiące osiemnastego roku, także też nie możemy ich za bardzo karcić, jeżeli, jeżeli je dostaną, tak. No ale fakt faktem, no zbiega się to, jakby powiedzieć, w czasie z tym, że się zbroją, dostają jeszcze podwyżkę, także wiedzą, ko-, dla kogo pracować. I tutaj jak na zaznaczonym obrazku dodatkowe środki na uposażenia zaplanowane na dwa tysiące dwudziesty rok umożliwiają dokonanie podwyżek uposażeń policjantów o czterysta sześćdziesiąt dwa złote przeciętnie miesięcznie na etat, a z uwzględnieniem nagrody rocznej wypłacanej w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku nastąpi wzrost o kolejne trzydzieści osiem, czyli łącznie o pięćset złotych przeciętnie miesięcznie na etat. Oznaczać to będzie, że przeciętnie miesięczne uposażenie wyniesie sześć tysięcy sto pięćdziesiąt jeden złotych dziewięćdziesiąt siedem groszy. Także ja polecam do tych artykułów zajrzeć, szczególnie jak ktoś pracuje w wyżej wymienionych branżach i się z tym zapoznać.